Siemanko, zapraszam Was dzisiaj na cały dzień jedzenia ze mną. Ok, a więc na śniadanie przygotujemy sobie omleta szarlotkę. Domino! Jesteśmy właśnie na spacerze z Dominem w ramach dziennej dawki ruchu na dworze, bo to też ważne, żeby mimo tego, że jest zimna pogoda, zimna temperatura na dworze, to jednak żeby się trochę przewietrzyć i ochłodzić, przewietrzyć umysł, żeby nie być takim zdziadziałym leniem. Domino! Super pies! Teraz jest czas na obiad, w sensie będę właśnie przygotowywać obiad i wymyśliłam, że dzisiaj zrobię obiad z resztek. Mamy piątek, w piątki zazwyczaj to jest taki dzień, kiedy robimy zakupy na cały przyszły tydzień. I dzisiaj chciałam zrobić obiad z resztek, więc postanowiłam, że będzie curry z soczewicą i z ryżem, więc let's go. A więc do przygotowania naszego curry będę potrzebowała imbir, czosnek, soczewicę, pomidory z puszki, przyprawy i suszone morele. Wszystko będziecie miały i mieli opisane w opisie, a ja zabieram się za przygotowywanie. Let's do it!
W czasie, gdy nasze curry się gotuje, ja prawdopodobnie właśnie pojadę zrobić zakupy, o których mówiłam wcześniej, że robimy je co tydzień, bo w tym tygodniu jest moja kolej. Powiem Markowi, żeby przypilnował to curry, wyłączył może za jakieś 20 minut, bo mniej więcej tyle czasu ono się będzie gotować, więc to jest mega szybki przepis, a ja jeszcze potrzebuję ryżu, bo mamy tylko 100 gramów ryżu, a to za mało na naszą trójkę. Także tego. Robię listę zakupów, robię listę pomysłów na obiady na przyszły tydzień i jadę. Siemanko, ja wróciłam z zakupów i ugotowałam już ryż do naszego curry z soczewicą, więc teraz pokażę Wam, jak będę je podawać, jak Wy też możecie je podawać, tak żeby Wam smakowało i żeby było super.
Okej, to tutaj wyciągam coś z szuflady i ją przez przypadek wysuwam za mocno. Ryż układam w głębokim talerzu, to jest tak około, no jedna porcja, tak połowę tego, co ugotowałam. Do tego nakładam sobie taką ilość sosu, jaką uważam, że zjem. Przyozdabiam to dodatkowo listkami oraz szczypiorkiem i gotowe.
Now it's time to eat. Jeszcze prezentuję porcję dla Ariela. Domino?
Już tutaj siedzimy wspólnie przy stole razem z Arkiem i z Arielem i delektujemy się pysznym curry.
Okej, jest już wieczór, już czas zjeść kolację. To ostatni posiłek w ciągu dnia, w ciągu naszego trzyposiłkowego dnia What I Eat in a Day with Kasia. Zaczynajmy.
Okej, a więc tutaj mamy nasz chleb, smarujemy go humusem, kładziemy ulubioną sałatę, ulubione liście, na to żółty ser, jakikolwiek tylko lubicie. Do tego dajemy kiełki jako źródło minerałów oraz witamin. I na to u mnie będą plasterki ogórka kiszonego, bo uwielbiam ogórki kiszone, zwłaszcza zimą.
Ok, i kanapki z humusem, serem i warzywami są gotowe, więc czas je zjeść i iść oglądać film. Ok, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o cały dzień jedzenia ze mną. Jedzenia intuicyjnego, czyli jedzenia wtedy, kiedy ja po prostu czuję, że jest pora na jakiś posiłek. Jeżeli chodzi o tą ilość posiłków w ciągu dnia, to jest ona u mnie zupełnie różna. Tak, z takich głównych posiłków to myślę, że są to 3-4 posiłki, plus czasami zdarza się jakaś taka dodatkowa przekąska, tak jak właśnie dzisiaj, ta w formie chipsów do filmu. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to zachęcam Was do zostawienia łapki w górę. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, gdzie będą pojawiały się teraz kolejne treści z zakresu zdrowego stylu życia, zdrowego sposobu odżywiania, jedzenia intuicyjnego, lubienia siebie, kochania siebie i tak dalej, i tak dalej, self-care i te sprawy. I zapraszam Was też na moją stronę internetową, gdzie możecie kupić sobie e-booka z przepisami, gdzie możecie zobaczyć, jak wygląda współpraca ze mną. Zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie jestem prawie codziennie i gdzie codziennie pokazuję jakieś rzeczy, które się dzieją w życiu, gdzie znajdziecie również dużo przepisów i dużo inspiracji odnośnie zdrowego stylu życia. Okej, na razie, pa!